Tak jak widzicie, wiszę nad przepaścią, kilkaset metrów w dół. A tak jak nieraz wspominałem, ja mam lęk wysokości. To mnie skłoniło, żeby wleźć tak wysoko. To mnie skłoniło, <laughs> żeby wleźć tak wysoko.
Dawaj, walnij jakąś gadkę w stylu tej.
Tu mam suflera, który mi podpowiada, że walka co? Z własnym ograniczeniem i co? Zwyciężenie wewnętrznych demonów, stań się lepszą z wersji. Ja pierdolę. No dobra, ale co tutaj robię? Dlaczego wiszę nad tą przepaścią? I jak poradziłem sobie z lękiem wysokości? Opowiem w dalszej części tego materiału. Dane mi było w moim życiu odwiedzić naprawdę bardzo dużą ilość przepięknych miejsc na tej planecie, ale Dolomity to jest moim zdaniem absolutna topka. Ta część Alp jest absolutnie nieziemska i pokazał mi ją mój druh Marcin. Zabrał on mnie dwa lata temu w Dolomity, no i z racji tego, że Marcin o górach wie absolutnie wszystko, to stwierdziłem, że ciekaw jestem, jak wygląda taki wyjazd z perspektywy osoby, która jest turbo doświadczona, a nie jest takim ignorantem jak ja. No to się nie dzieje, jak tu jest przepięknie, gdzie nie spojrzeć, po prostu jak z obrazka. No i namówił on mnie wtedy na moją pierwszą ferratę w życiu. A musicie wiedzieć, że mam lęk wysokości i nawet nie wiedziałem, jak duży, dopóki nie znalazłem się przyklejony do tej skały. Pod sobą przejebana przepaść i dostałem wtedy po raz pierwszy w życiu ataku paniki. No jeśli nikt z was nie miał przyjemności doświadczyć ataku paniki, to wiedzcie, że to jest taki stan, w którym twoje ciało totalnie odmawia posłuszeństwa. Serce robi ci totalna delirka na kończynach, po prostu mówisz: ciało, idź, walcz, a ono mówi ni chuja. No i w swoim życiu miałem dwa irracjonalne lęki. Jedna to była fobia przed szerszeniami, drugi to jest właśnie bezsensowny lęk wysokości. Pierwszej fobii wyleczył mnie kwas. Zeżarłem tyle kwasa w lesie, że nie byłem w stanie się ruszać przez godzinę, tylko leżałem wycięty pod drzewem. Fokus na mnie. Come on. Jest. I w trakcie tego leżenia skumałem, że w sąsiednim drzewie jest gniazdo szerszeni, które właśnie na mnie patrzą i zastanawiałem się, czy mnie pogryźć, czy jednak jestem niegroźny. I po tej godzinie minął mi lęk związany z szerszeniami. Dlatego jeśli chcemy pozbyć się jakiegokolwiek lęku, to trzeba spojrzeć strachowi w oczy. To też uczyniłem dwa lata temu i poszedłem na drugą ferratę. W dalszym ciągu srałem po gaciach, ale już jakby troszeczkę mniej. Więc dwa lata później, na zaproszenie Marcina, znowu <laughs> znalazłem się w ferratach. No i będę testować, czy mój lęk wysokości dalej jest aktualny, czy może już się go pozbyłem.
Jesteśmy na bardzo fajnym kempingu obok bardzo znanej miejscowości Cortina d'Ampezzo. Chyba tak to się nazywa. Diapenzo! Są tu turbo widoki na góry z każdej strony. Dostęp do górskiego potoku z mleczno-turkusową wodą. Jest nawet knajpa, w której już zdążyłem zostać personą non grata, gdyż zrobiłem małą awanturę. Włosi i praca to jest oksymoron. To się nawet w jednym zdaniu nie powinno pisać. Jaka jest różnica pomiędzy ludźmi, którzy są górowymi ignorantami i nie potrafią nawet ogarnąć swojego kempingu, a pomiędzy profesjonalistami? M T V Cribs.
M T V Cribs na klej i ślinę. Cały namiot tak stoi.
Tu jest twoja szafa. W M T V Cribs zawsze pokazują, co jest w lodówce.
Pokaż sobie.
Browary. A teraz wam pokażę, jak wygląda namiot Marcina. Proszę bardzo, wszystko jest uporządkowane. Lodóweczka, tu są rzeczy. Nie masz bólu dupy, jak patrzysz na, na, na nasz kemping? Że jest taki rozpierdol?
Nie, absolutnie nie. To jest wasz burdel. <laughs> Róbcie sobie tam co chcecie.
Następny dzień rozpoczęliśmy od prostej rozgrzewkowej ferraty Sentiero dei Calaiues e delle Cassate Fanes o wycenie B.
Stringi, białe rękawiczki. W tym oto miejscu zaczyna się moja, moja zguba. Pierwsza lina.
Pomimo tego, że była to krótka ferrata, która zajęła nam jedyne czterdzieści minut, była bardzo malownicza. No i na jej przebiegu znajdowały się aż dwa wodospady. Miała kilka miejsc, gdzie było wysoko, ale nie było ono na tyle groźne, żebym poczuł strach.
No bo to była taka rozgrzewka. Teraz idziemy na drugą, lepszą ferratę.
Bardziej niebezpieczną.
Tak, i tam będziesz miał te przepaście, o których tak marzysz.
Na ile ją wyceniasz?
Ta?
No.
No to jest B.
B. A idziemy na C D.
A C D.
Yo! Łukasz stwierdził, że w górach to nieważne jak się poruszasz, jak chodzisz i na jakie wysokie szczyty włazisz. Najważniejsze, żeby wyglądać jak pros.
Ja w ogóle wyglądam. Pa, ja wyglądam jak półpros. Mam kapelutek. A wszyscy prosi mają kapelutek. Mam salewy. Niby wszyscy gadają, że chujowy but, ale każdy tam ma salewy. Mam uprząż, co prawda okazało się, że za ciężką, ale brakuje mi kurwa jednej rzeczy. Kijków, stary. Oni wszyscy mają kijki. Ty też nie masz kijków.
Nie, nie, bo ja nie jestem prosem, ja nawet nie aspiruję do prosa. Ja mam zwykłą koszulkę bawełnianą z wczoraj.
Ja też, kurwa, kolejny błąd.
<laughs>
Kolejny błąd właśnie. Ale prześpisz się z niej dzisiaj, czy nie?
Ja myślę, że tak, bo wczoraj jechałem w tej koszulce, przyjechałem w tej koszulce, tak samo jak Łukasz. Dzisiaj ją założyliśmy w górki i jeszcze myślę, że nada się jako koszulka nocna.
No, no to.
Taki mamy plan.
Nie, jak, jak założysz, to ja też założę, by nie było tak, że tylko z jednej strony namiotu unosi się <laughs> specyficzny fetor.
Uwierz mi, że będzie się unosił w cały.
Ha, ha, ha.
Idziemy właśnie na drugą ferratę. Ta okazała się być bardzo prostą ferratą. Wycena B, dlatego teraz Marcin nas prowadzi na wycenę, na wycenę, kurwa, na ferratę, która ma wycenę C D. I dla wszystkich tych, którzy nie wiedzą, D to już jest taka, to jest dla prosów. To już tam nie wystarczy wyglądać, tam już trzeba zapierdalać.
To już...
O, tu tą górę dobrze widać, jest bardzo wysoka. I naokoło Mamy kurna takie widoki. Dobra, tutaj mamy początek ferraty, po której już mogę być zupełnie innym człowiekiem.
Tak jest. I tak będzie.
Tak, takiej trudnej ferraty jeszcze nie robiłem, a w dalszym ciągu podobno mam lęk wysokości. I właśnie idę to sprawdzić.
I to jest twoja trzecia ferrata w życiu.
Tak jest.
Druga ferrata nazywała się Ettore Bovero i prowadziła na szczyt Col Rossa mający prawie dwa tysiące dwieście metrów. Tak jak wspomniałem wcześniej, tak trudnej ferraty jeszcze nie robiłem i tam mogłem doświadczyć konkretnych przepaści. Co ciekawe, nawet w trudnych momentach mój lęk wysokości nie dawał mi się na tyle we znaki, żebym nie miał kontroli nad tym, co się dzieje, a już na pewno było to dalekie od ataków paniki. No i na tej ferracie poczułem, że mogę już chyba wykreślić ze swojego C V ten bezsensowny lęk.
Jesteśmy już dość wysoko. Łukasz całą drogę chce trawersować. I w końcu nastał ten wspaniały moment, kiedy może sobie zatrawersować. Radzi mi, żebym na Tinderze wpisał, żeby, że trawersuję, że no to podobno dupy lecą.
Za każdy dodatkowy...
Ale trawers to jest skill, to jest sposób wchodzenia.
A nie? Myślę, że większość ludzi nie będzie wiedziała, a jeżeli występuje obok youtuber.
Nie będzie wiedziała, co to jest trawers. No dobra, Łukasz się chyba zna.
Ja się znam, od dziesięciu lat w związku nigdy nie miałem Tindera, ale tak mi się wydaje.
Miałeś Tindera.
Nie miałem.
Łukasz spał z wieloma kobietami.
Nic mi o tym nie wiadomo.
Nic mu, ale nic mu o tym nie wiadomo. To, to jest takie spanie. Dlatego może doradzać w sprawach Tinderowych. Ja nie mam takiego grubego doświadczenia jak on. Dlatego posłucham kolegi. Piszę na Tinderze, że kurwa trawersuję.
Jeżeli złapię się na trawersowanie, to może być materiał na tą jedną jedyną.
Trawers się skończył. Zaczyna się kolejna orka. I jedziemy.
Eee.
Jedna nóżka za drugą.
Ale po jednym, po jednym.
No i jak to w Dolomitach, ze szczytu roztaczał się obłędny widok, który wynagradzał wszystkie trudy, które musieliśmy po drodze pokonać.
Czas wjechać na prawdziwą, funkcjonalną żywność dla sportowców.
A ja...
Ritter Sport, sama nazwa wskazuje, że to jest dla sportowców.
Jak coś się nazywa sport, to musi być zdrowy.
Czy nie śpimy w tych koszulkach?
Ja nie śpię, bo jest naprawdę źle. Nie będę spał w tej.
A moja tak nie śmierdzi.
Twoja nie śmierdzi. Trzy dni, kurwa, grubego melanżu, kurwa, trzy dni żarcia ścierwa, kurwa, suszonej wołowiny, tego całego dziadostwa i ty mówisz, że ona nie śmierdzi, kurwa. Już może ci tam na myśl powolnienia coś wpadło.
No możesz pomachać.
Ty, to działa tylko z moją starą, która mówi, jak kochasz, to powąchaj i wtedy wącham, ale tutaj nie masz takiego argumentu. Ale wszystko możemy dzisiaj jeść.
Ko?
trzy tysiące dwieście kalorii spalony.
Ho, ho, ho!
Człowieku, nie jesteś w stanie tego przejeść.
Trzy tysiące dwie.
Prawda jest taka, że zajebiście sobie poradziłeś. Jest bardzo duży progres pomiędzy tamtą ferratą ostatnią a teraz. Widać było, że masz lęk, ale nie było takich panicznych ruchów. To wszystko kontrolowałeś. Oddech, spokojnie, na luzie, zajebiście.
W pewnych momentach było widać, że nie masz tego lęku i ja myślę, że ty ściemniasz.
Tak, żeście...
Trochę bajera.
Dwa lata temu to by było zupełnie inaczej. Nie mówilibyście tak.
Ale stary,
To jest po jego twarzy już po skończeniu tej ferraty było widać wszystko. Tam naprawdę <laughs> było takie już na żyletki szło. Marcin, ty już kurwa nic nie rób, <laughs> zostaw mnie.
To jest długoterminowe budowanie kontentu.
Aha, on to wszystko zaplanował.
Dwa lata zaszczepiał. Zaszczepał w tobie, oczywiście.
To jest dopiero content.
Oczywiście, to jest najlepszy.
Przed kamerą gadki zdejmujesz?
To jest najlepszy content.
Uff, Jezus Maria. Nagrywanie vloga w górach to jest jakaś sieka dla mnie. Chyba już jestem za stary na takie rzeczy. Tak czy inaczej. Każdy, kto oglądał mój główny kanał, czyli dziewięciowoltową Nirwanę, wie, że mam takie drobne hobby w swoim życiu i uprawiam turystykę psychodeliczną, że tak powiem. Czyli wybieram najpiękniejsze miejscówy na tej planecie, jadę tam i spożywam troszkę albo troszkę więcej grzybków. I to daje takie niesamowite, niezapomniane i zmieniające człowieka przeżycia, że to jest dla mnie numer jeden na liście priorytetów, jeśli chodzi o wyjazdy. A wyjazd z Marcinem, no słuchajcie, to to jest kurde jak w wojsku. To jest musztra. Jeśli było powiedziane, że o siódmej wyjeżdżamy, a jest siódma cztery, nikt nie będzie na ciebie czekał. Cztery minuty.
Zostawili nas.
Cztery minuty. Mieliśmy wyjechać o siódmej, jest siódma cztery i oni po...
Zostawili nas, Alex. Co mamy teraz robić? Co to w tych górach się samemu robi?
Marcin, tak zapierdalaliśmy, że nadrobiliśmy trzy minuty względem tego, co nam Google Maps pokazywał, żebyś tylko nie był na nas zły.
Prawie córkę osierociłem. Demon za kółkiem, demon. Tam widziałem na tej pierwszej prostej Alex tak. Od boku do boku, ja się pytam, co robisz? Grzeje opony.
<laughs>
Ja już, ja już wiedziałem, że kurwa będzie grubo.
Ja tutaj nie przyjechałem, żeby łazić po tych ferratach. Chciałem tylko sprawdzić, czy mam dalej lęk wysokości, czy nie. I pierwszego dnia to też sprawdziłem i mówię mu, człowieku, ja już odhaczyłem wszystkie swoje punkty programu, teraz chcę pochodzić w kapeluszu w najpiękniejszych górach Europy. No i gdy Marcin usłyszał, że ja chcę mieć dzień wolny na wyjeździe górowym, myślicie, że to przeszło? Musieliśmy stoczyć bój, w którym to ja broniłem się jak tylko mogłem, odbijając jego argumenty na lewo i prawo. Ale w pewnym momencie wymiękłem i Marcin mi przyobiecał, że będzie króciutka ferrata, która nam zajmie jedyne trzy godziny, a później będę sobie mógł łazić w kapeluszu tyle, ile będę chciał, gdyż na górze tej skały, na którą będziemy się wdrapywać, jest podobno zajebista polana. Ja myślę sobie, no dobra, niech ci będzie. To też pojechałem na kolejną ferratę.
Trzecia ferrata del Alpini była nowością, gdyż niedawno olinowaną. Prowadziła na szczyt Col dei Bos o wysokości prawie dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt metrów, czyli o sześćdziesiąt metrów więcej niż najwyższy szczyt Polski w Tatrach. Ferrata ta była bardzo wyeksponowana, pomimo tego czułem, że mój lęk wysokości już jest pieśnią przeszłości. Nawet się zrymowało.
No dzisiaj zupełnie inaczej szedłeś, na zupełnym luzie, odciągałeś się, relaksowałeś, zerkałeś w dół, w górę.
Mhm.
Rzeczywiście, ja się zgadzam, to co mówiłeś wcześniej, że już chyba koniec z lękiem, nie?
Tak jest.
No i pięknie.
Pokonałem go. Dzięki, dzięki tobie.
Zajebiście. Dzięki sobie.
Jakby mnie Marcin nie zabrał na takie wycieczki, to ja bym w życiu sam się nie skusił. Także jesteś e, ojcem mojego sukcesu. No i wyobraźcie sobie, że ten pułkownik Marcin nie kłamał, jeśli chodzi o tą zajebistą polanę.
Co to było za miejsce wspaniałe, to nawet ciężko jest przekazać to słowami. Trzeba byłoby tam być, żeby doświadczyć tego wspaniałego piękna, które wylewało się na nas całymi wiadrami, w którą stronę byśmy nie spojrzeli. Dolomity mają bardzo dużą ilość trzytysięczników, które są po prostu rozsiane po horyzont. Jeśli ktoś był w Tatrach Wysokich i widzieliście te super majestatyczne góry dookoła, no to tutaj to jest, jeśli chodzi o powierzchnię, tak razy dziesięć. Dlatego jeśli wdrapiecie się na którykolwiek wierzchołek, no po prostu po horyzont te góry się nie kończą i wszystkie są zajebiste. I ta polana, słuchajcie, plus te kapelusze. Co tam się działo w mojej głowie? To był chyba mój najlepszy grzybowy trip.
Tak? I bardzo dużo czynników się nałożyło.
Ale muszę sobie kijki kupić na następny raz, bo to jest...
A no tak. Wystarczyło kurwa powiedzieć, Marcin, weź mi kijki.
<laughs> Tak, bo generalnie to jest ta góra, na którą weszliśmy tam.
Tak.
I to jest tylko kawa- kawałek, bo tam jak się wychodzi, to jest też szczyt, kolejny szczyt. No, z tej perspektywy robi to wrażenie. A jak faktycznie jesteś na ferracie, to tego nie czujesz.
Nie czujesz, no.
Po prostu leziesz.
Tak, ale popatrz, to jest ściana wielkości kazalnicy.
W tym roku udało mi się zresztą po raz kolejny zdobyć święty graal opalenizny, czyli jestem opalony od rękawka w tą stronę, ale oczywiście tylko z góry. Dół jest dalej bielusi oraz no, tam, gdzie się kończą krótkie spodenki, czyli ta część. I bonusik, ryj z akcentem na nos oraz karczycho. Dlatego stwierdziłem, że może chociaż jakiś kurwa gradient wprowadzę w to wszystko. Ale kogo ja oszukuję? Ja ze swoim A D H D-owym umysłem, żebym miał leżeć tutaj spokojnie i się opalać. Nie ma takiej opcji.
Dzisiaj Łukasz gotuje. Zobaczmy, jak mu idzie.
Zmniejszam ogień, zmniejszam ogień. Ale Alex, nie mamy nic takiego, co by można było chwycić. No nalałeś tej wody, cholerę.
Bardzo ciężka misja, trzeba ugotować tortellini i Łukasz tak sobie średnio z tym radzi.
Jak średnio.
Patrzcie, jak to wygląda, zaraz one wypadną z tego garnka.
No bo wody za dużo nalałeś.
I na mnie, tak? Ja nie gotuję dzisiaj, ty gotujesz.
No ale kto wodę przygotował?
No bo siedziałeś...
Kto, kto wodę? Nie, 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 nie zmieniaj temat.
Siedziałeś na dupie.
Krótko odpowiedz, ja czy ty? Trzeba coś mieć, żeby podnieść ten.
Ale za uszy nie podniesiesz?
Nie.
O nie! Skarpetami.
Ile i jaki jest czas operacyjny?
Jeszcze minuta.
Jeszcze zamerdam, bo tutaj sytuacja jest taka, no mogą być z jednej strony troszkę bardziej dogotowane. Nie, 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 nie. Zły set. Dojebiemy jeszcze na koniec Morfaja. Teraz jest najważniejsza część. Skarpeta. A, pewna ręka. Ale żadne się nie rozwali. Żadne się, to też jest sztuka. No i znów. Gdzie jest zapalniczka? Alex.
Po co gasiłeś?
Ale jest zapalniczka.
Dzisiaj ustaliliśmy, że Łukasz gotuje, a ja zmywam. Ja muszę brać udział w tym gotowaniu. Wczoraj jak ja gotowałem, to nie musiałeś brać żadnego udziału. Siedziałeś sobie na krzesełku i chillowałeś.
Koncept kulinarny jest bardzo prosty. Bierzemy dwa składniki, bo tylko tyle mamy i mieszamy je ze sobą. Plus jest taki, mamy tuńczyka, który jest w oleju, więc nie musimy pożyczać oleju.
My jesteśmy totalnie nieprzygotowani gastronomicznie do tej wyprawy. Codziennie na śniadanie jemy ciasteczka z kawą, później popychamy tą soloną wołowiną, która nam już uszami wychodzi. Żelki na obiad. Wczoraj w końcu dotarliśmy do sklepu na zakupy, więc mamy dzisiaj co jeść. Ale też zapomnieliśmy kupić połowy rzeczy, więc musimy sobie jakoś radzić. Nasi kochani sąsiedzi z namiotu obok pożyczają nam sprzęty kulinarne.
Ich dobrodzieje. A patrz, jak u Makłowicza, proszę państwa. Jak ta oliwa tutaj skwierczy. No dochodzi. Zaraz przyrumienimy tego łososia na złoty kolor.
Łososie.
E, tuńczyka, tuńczyka. Ze wszystkich stron delikatnie tutaj okrasimy tłuszczykiem. Te soki z tłuszczu, żeby one przeszły do końca to mięso. Polpa, polpa.
To jest ciekawa historia. Wczoraj go kupowaliśmy.
Pomyślałem, że to fasola w zalewie. No i mówię, kurde, fajnie, będziemy fasolę z rana jedli, ale dalej jemy ciastka. Już, oj, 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 tu uważaj, po oczach może do... On już tu dochodzi, proszę, ten sosik się redukuje. Wlejemy do, dookoła najpierw, żeby po ściankach ten sosik zszedł do tych niższych warstw. Staramy się jedynie muskać łyżką te pyszne, tam mamy, tortellini, tortellini? Tak. Zapraszam do spożywania. Najważniejsza jest ta pierwsza reakcja.
Lewe, lewe, wszystko raportuje.
Niezależnie jak smakuje sam.
I wszystko jestem w stanie wciągnąć bez problemu. A to jest w ogóle aplikacja do sterowania.
Państwo, znakom. Znakom. Jakby mi tam dzieciątko gołą stópką po gardełku pływa. Szumiało. Mm.
Przede mną dzisiaj ostatni boss tego wyjazdu, czyli Tofana di Rozes. Wysokość trzy tysiące dwieście. Bardzo długa ferrata, która na nią prowadzi. I to będzie mój ostatni test na lęk wysokości. Jeśli tutaj nie będę dygał pały, to znaczy, że już nigdzie nie będę dygał pały.
Tofana di Rozes jest potężną górą w kształcie piramidy. Ten pomarańczowy wapienny potwór mierzy trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt metrów wysokości, a na jego szczyt prowadzi bardzo wymagająca ferrata o wycenie C D, pokonanie której zajmuje około trzech i pół do czterech godzin. Żeby tego było mało, z punktu startowego prowadzi do niej dość strome podejście trwające półtorej godziny wchodzenia.
Trzeba było siedzieć na kempingu, odpoczywać.
Ból jest chwilowy. Chwała jest wieczna, pamiętaj.
To jest gorączka.
Właśnie doszliśmy do takiej mało bezpiecznej ścieżki, która się składa tutaj z wąziutkiego przejścia, posypujących się kamieni, a tam przepaść i lecisz. Nic cię nie zatrzyma. A ja idąc w adidasach bez kijków muszę uważać podwójnie. Ciekawostka jest taka, że ferrata na Tofane jest jakby po drugiej stronie góry, tak? I trzeba przejść przez tunel, który był wydrążony w trakcie pierwszej wojny światowej. Generalnie sporo tutaj takich pozostałości po pierwszej wojnie światowej, bo Włosi tutaj się napierdalali z Austriakami dość syto. Robiłem o tym odcinek, więc wiem. <laughs> Także zakładamy kaski, czołówki i włazimy do paszczy smoka. No i schody się skończyły i, że tak powiem, zaczęły się schody. Bo właśnie jest super śliska, mokra skała. A ja mam, <laughs> przypomnę, adidasy. Yeah!
Po wyjściu na drugą stronę tunelu wita nas przepiękny widok na otaczające szczyty i w tym momencie stwierdziłem, że jednak dobrze, że nie zostałem na kempingu. Rzadko kiedy człowiek w swoim życiu jest w stanie doświadczyć takiego piękna, a jednocześnie poczuć się malutką, nic nieznaczącą mróweczką. Ferrata okazała się być bardzo zróżnicowaną, w skład której wchodzą poziome przejścia po pionowej skale, pod nami oczywiście przepaść na kilkaset metrów. Były też odcinki trawersu, które dawały chwilowy odpoczynek, ale w większości były to pionowe podejścia, niekiedy bardzo wymagającymi fizycznie odcinkami.
Teraz doszliśmy do kapiącej wody, tak?
Tam nad nami jest wodospad, płynie woda, no i my musimy go przekroczyć, przetrawersować. A przez to, że ta skała jest wyślizgana, no to trzeba będzie tak się odciągnąć, wciskać, no, wciskać nogami, za nim najfajniejszy fragment.
No i był to dla mnie największy problem, gdyż duża część ferraty po prostu była mokra od spływającej ze szczytu wody. I pomimo tego, że przez większość trasy nie narzekałem na swoje adidasy, to mokra i śliska skała oraz mokra lina sprawiały, że miałem miejscami serce w przełyku. Był nawet odcinek, gdzie nie byłem w stanie złapać przyczepności i gdyby nie Marcin, który wciągnął mnie do góry na swojej ląży, to bym po prostu na nią nie wszedł. Dlaczego więc poszedłem w adidasach? Gdyż pierwszego dnia na zejściu w traperach moje paznokcie u stóp były do wymiany. Dlatego to była moja jedyna opcja, żeby nie czuć bólu.
O kurwa. Było ciężkie. Śliskie było. Po raz pierwszy przeszkadzało mi to, że mam śliskie buty. Jesteśmy już bardzo blisko szczytu. Czuć, że to już jest trzy tysiące metrów, naprawdę. Powietrze już jest bardzo rzadkie i człowiek się czuje, jakby miał połowę płuca. Widzicie, że nawet ciężko mi mówić. No ale jeszcze z dwieście trzysta metrów i będziemy na czubku.
No i jakieś pierwsze wrażenia na gorąco.
Przejebanie. Za długo, za ciężko, za mało jedzenia, za mało wody. I obiecałeś, że będą panienki na górze.
Będą.
Będą?
Będą.
Ostatnie dwieście metrów?
Tam przy krzyżu.
Przy krzyżu.
Dobra, ferrata się skończyła, ale jeszcze mamy dwieście metrów, metrów. dwieście metrów do, do szczytu. Zdecydowanie jedno z trudniejszych wyzwań w moim życiu. Ale za to jaki widok. Upierdliwe to dwieście metrów podejścia, ale już jestem w połowie. Jeszcze stówka została i będę miał zdobyty swój pierwszy trzytysięcznik. No i co, panie Łukaszu?
Veni vidi vici.
Chodź w drugą stronę, w drugą stronę, w drugą stronę.
Kręciołka, kręciołka, dla Wojtka Kostendelka.
Udowodnić. Jest krzyż?
Jest.
To znaczy, że jest szczyt.
Jest. Teraz, teraz jeszcze zejść i będzie.
Pierwsze, pierwsze trzy tysiące. A, nie myślmy o zejściu.
Sama droga się liczy. Tak, to jest czas na takie banały. Teraz już się mogę wypowiadać.
Kurwa, i teraz schodzenie, które... Źle, Łukasz, źle, Łukasz, źle poszedłeś. Wróć, wróć, tam jest.
O!
Jak ty chcesz prowadzić ludzi?
Ale ja nie chcę prowadzić, Aleks miał prowadzić.
No ale prowadzisz ich, trenujesz.
Tu jest, patrz, tędy.
Ja jestem fatalnym prowadzaczem.
Nie spodziewałem się, że po tych siedmiu godzinach trekkingu i wspinaczki najbardziej wymagającym mentalnie odcinkiem będzie schodzenie. Składało się ono z bardzo pionowego zejścia, usypanego luźnymi kamieniami. I z racji tego, że już nie było żadnej liny, to każdy fałszywy ruch mógł skończyć się kilkusetmetrowym upadkiem. Nie można więc było rozproszyć się ani na sekundę.
Po takich wyczynach oczywiście należy uczcić to wszystko w lokalnym schronisku. Apelstrudla już nie mieli niestety, ale jest jakaś tarta owocowa. No i kaweczka, włoska kaweczka, także cieszymy się tym, że przeżyliśmy to wszystko. Zwłaszcza ja się cieszę.
Za darmo to i ocet słodki, a to samo w sobie jest dobre.
Za darmo bita śmietana, ja musiałem zapłacić. Co ty? <laughs> Masz taki czar osobisty?
Widać na niektórych działa. Pewien taki vibe ułomnego typa. Eee. Tak przystanąłem przy tym cieście i ta pani że mówi, no krima. Ona mówi, no, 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 jego prego, czy jak to tam jest. No i dała, no. Tak było, nie kłamie.
Czyli na, na retarda generalnie.
Skoro działa, to czemu nie?
Zostańcie ze mną w tematyce Dolomitów i zobaczcie odcinek, w którym to opowiadałem, jak Włosi w trakcie pierwszej wojny światowej próbowali wysadzić Austriaków trzydziestotrzytonową bombą.